Cześć, Papa's Donuteria To Go, odcinek 49. Będzie dzisiaj siódma wypłata i rank 31 wbity. Myślę, że będziemy w stanie to zrobić. Wbić ten rank. Dzisiaj wezmę zamówienie 101 donatów. 101 donatów. Co my tu mamy? Aha, plakat. Tu mamy nową naklejkę. Sobie zobaczymy, jak odpalę. To odpalamy. Siódma wypłata w kwocie 245. I nową osobą jest Carlo Romano. Mamy do tego jeszcze czerwone ciasto. Więc no, Carlo odblokowany, a do tego też ciasto. No, pączki. Trzeci dzień maratonu za 900 subów już pomału dobiega końca. Jeszcze oprócz Donuterii To Go będzie jedna i ostatnia gierka. I z tym maratonem zrobiłem tak, że co drugi dzień są odcinki maratonowe, a pomiędzy tym są odcinki live'owane, już bez odcinków maratonowych. Była ankieta, czy nadążacie z oglądaniem filmów? No, były odpowiedzi takie. Większość owszem zaznaczyła tak, ale ktoś tam zaznaczył nie. I samemu doszedłem do wniosku, że warto jakby zrobić taki jeden dzień luki, żebyście mogli nadgonić to, co ja wam wysyłam. Ale nie nadgonić jednego dnia, tylko macie 2 dni na to. Okej, mamy pierwszego donata. Przejdziemy już tutaj. Okej. Franco. A nie, tutaj był pączek ten bez dziury.
No to szybko mogę poprawić. Mogę tu po jednym pączku też tworzyć. To korzystamy. Nie wyrzucałem tamtego, bo może ktoś zamówić dziurową czekoladę. Czyli czekoladowego donata z dziurą. Może ktoś zamówi takiego. No, Carlo. Perfekta Carlo nie ma u ciebie. Okej. I ostatniego trzeba dorobić. Okej. Przewrócone wszystkie trzy. Teraz Springs the Clown. Jest ósemka. Okej. Okej. Teraz 101 donatów. Nadzienie jest tylko na środku. Nie tak, to jest truskawka i wanilia. Do tego jest polewa niebieska i czekoladki, a tęcza jest tam, gdzie polewa niebieska. Zacząłem od czekoladek. I tak muszę pierw wyszukać niebieską polewę, żeby nałożyć tęczę. Dobra, przełączymy tutaj. I nałożymy tęczę. Coś mi spowalnia granie. Ok. Nie zrobione, to wydamy to. Dwie gwiazdki będą z tego, czyli srebro u Micza. No i teraz donaty do czwórki gotowe. Jest Alberto. Też chcę 101 donatów. <sighs> Nadzienie do tego.
Ok, mamy to. Mamy to i na ten ma być wanilia. Będzie jeszcze... Aha, posypka tu była. Takie cukiereczki w papierkach. I teraz ostatnie co to Oreos i czekolada. Czekolada w posypce. I sieno. O, i się przydało. Mogę wydać tego donata, który czeka. Zrobiłem do zamówienia Franco. Okazało się później, że niepotrzebnie i mogę tego donata wykorzystać do zamówienia sieny i trójkę wydać. Perfekt. Teraz jest nasza tutaj Springs the Clown. To idzie tu, to idzie tam. Za kartą z zamówieniem było. Ok, tutaj tylko tęcza. I teraz tęcza najpierw w polewie, potem w posypce. Obie tęcze. Ksolo. Ok. Jeden jeszcze ten. I dobrze, że mi żaden donat się nie zmarnował, bo wykorzystałem nawet ten, który się okazało nie był potrzebny na tamtą chwilę, gdzie go wykorzystałem, gdzie go przygotowałem. Ale później się okazało, że jednak potrzebny jest. Tutaj ciasto było, tak? Tak, było ciasto. Wow.
Okej. Trafiłem z tym. Czekoladki. O. I teraz ostatnie trzy zamówienia. 101 donatów, zamówienie Sieny i Ksola. Tęcza. Alberto. Perfekt. Perfekcik. Nadziewamy ciastem. A, chyba że to jest po prostu waniliowy ten. Waniliowy smak nadzienia. Co by też pasowało, co mogłoby tak być. Okej, czyli to idzie tak. Tu są orzeszki. Lodzik. Lodzik i czekolada. Szósteczka do Sieny. Perfekt. I co? I tylko pierwsze zamówienie bez perfekta. Ok, jeszcze jeden. Teraz truskawka i czekolada. Świetnie. Teraz w którą stronę przesuwać? W tę stronę? Tak, mogę w tę stronę. I w sumie chyba nawet najbliżej mam do niebieskiej polewy od tej strony. No tak.
Ok, Xolo. Perfektów 6 na 7 zamówień. 6 perfektów na 7 zamówień. No dobrze, skoro tak ma być, to niech tak będzie. Będzie rank, co? 31. No będzie. Było 900, mamy 30, mamy tysiaka do zdobytego. Wystarczyło nam 900 punktów. 966, coś takiego. Jak już mamy tysiaka, mieliśmy tysiaka, to było gwarantowane. To wtedy, jak już widziałem tysiaka, to wiedziałem, że ranka na pewno wbiłem. Szukamy Ami. Dobra, nie widziałem, gdzie chodziła Ami. Big Pauli, może ciebie wyszukamy. Big Pauli znaleziony. Jeszcze nie zaprosiłem w Donuterii żadnego klienta, nie? Kuponów jeszcze nie wydawałem chyba. Mardi Gras, jakiś nowy holidayek. Do zobaczenia, cześć.